Witajcie w nowym odcinku. Coś Wam pokażę na szybciutko. Chodźcie. Spójrzcie, zresztą za mną brzuski, ale co najciekawsze, zobaczcie, jak wyglądają gałązki tych brzuzek. Te listki są jeszcze praktycznie nierozwinięte. Mamy dzisiaj dziewiątego maja, a pod tą brzuską, spójrzcie tutaj, w tym miejscu, pewnie już dobrze widzicie, maślaki. Jaki to maślak? Zaraz sobie zobaczycie na zbliżeniu. To jest takie jedno ciepłe miejsce, gdzie te maślaki zazwyczaj się szybko pokazują. W tym takim długim pasie brzus, który tutaj mam, to tylko w tym jednym miejscu można je spotkać w miarę szybko. Tam troszkę dalej lub w tą stronę tych maślaków jest dużo mniej. Spróbujemy je wyciągnąć. Dużo piachu, ale one właśnie lubią taki piaszczysty teren. Spróbujemy je tak nie naruszyć. Zakryjemy miejsce z grzybnią. Co Wam się rzuca w oczy? Zobaczcie. Ten maślak nie posiada pierścienia na trzonie. Dlatego to jest maślak ziarnisty. Przy młodszych owocnikach na rurkach byście zobaczyli takie kropelki białe przypominające mleczko. Ale z racji tego, że jaka teraz jest pogoda, jest bardzo sucho, to tych kropelek tutaj nawet nie widać. No ale maślaki bardzo ładne. Wyglądają całkiem zacnie. Zobaczcie. Całkiem bialutkie w środku, bez czerwi. Piękny maślak. Ziarnisty. Maślaczki są zdrowe. Tak. Chodzi o to, że są bez czerwi. Idziemy szukać dalej, a może jeszcze znajdziemy takie stricte wiosenne, czyli smardze, to Wam zestawimy i pokażemy, że to jest wiosna. No jak widzicie, kochani, udało się o tym, co wspominałem, zestawić maślaki ze smardzami. A co ciekawe, już wszyscy pokazują takie przerośnięte te smardze, a w tej lokalizacji zobaczcie, jakie młodzieniaszki, w ogóle nie obgryzione. Pięknie to wygląda, takie młode smardze i też całkiem niezłe, w niezłej kondycji maślaki. No to ja będę kończył, kochani, powoli ten film. Jeżeli Wam się podoba to, co dla Was nagrywam i udostępniam, zasubskrybujcie, naciśnijcie dzwoneczek, to będą do Was przychodzić powiadomienia. Jeżeli Was ten temat kompletnie nie interesuje, tego nie robicie. To tyle, do usłyszenia, cześć, pa!
A ile bym to nagrywał? Ja pierdzielę, normalnie jakaś masakra. A widać mi głowę? Widać mi, tak? Dobra. Po prostu czasami to już przechodzi ludzkie pojęcie, no ale dobra.